Hackathon dla Małopolski rozwiązuje jedno z czterech kluczowych wyzwań obszaru. Jest to zrównoważony transport, ekologiczna turystyka, świadome społeczeństwo oraz zarządzanie gospodarką wodną. Wierzymy, że pomysły studentów, które rodzą się właśnie na tej sali, są w stanie rozwiązać te niezwykłe wyzwania.
Chcemy, aby właśnie to młodzi ludzie odpowiadali na potrzeby. Podróżują koleją, żyją w tym mieście, jeżdżą na rowerach, wiedzą, jak wdrażać innowacyjne rozwiązania dla naszych publicznych potrzeb.
To był mój pierwszy hackathon w życiu i zrobił na mnie ogromne wrażenie. Podczas rozwiązywania naszych zadań mogliśmy korzystać ze wsparcia wspaniałych mentorów i ekspertów.
I studenci, którzy łączą ze sobą umiejętności i myśl technologiczną, innowacje technologiczne z zieloną transformacją, to jest de facto to, czego szukamy.
Naprawdę takie doświadczenie ma świetny potencjał i każdy może tutaj znaleźć coś, czego może się nauczyć.